Witajcie! Znajdujemy się na dworcu Łódź-Fabryczna, który już jedenastego grudnia zostanie oddany do e, użytku i w miejscu, w którym się znajdujemy za moimi plecami, będą kursować regularnie już linie autobusowe i tramwajowe. Jest ciemna noc, większość z Was e, zapewne smacznie śpi, natomiast my pracujemy, przygotowując komunikację miejską, przygotowując infrastrukturę torowo-sieciową do tego, żeby jedenastego grudnia wszystko działało jak należy. Słuchajcie, przejazdy próbne, takie jak ten, na którym teraz jesteśmy, odbywają się każdorazowo w momencie, kiedy przygotowujemy się do uruchomienia komunikacji miejskiej na odcinku, który był remontowany, modernizowany, w każdym razie takim, po którym, po którym wcześniej nie jeździły tramwaje, a teraz będą jeździć. Są to przejazdy, które mają na celu sprawdzić, jak ta infrastruktura sobie radzi, sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. No i właśnie jesteśmy dzisiaj na jednym z takich przejazdów. Zachęcam Was do tego, żebyście obejrzeli ten krótki odcinek, w którym pokażemy Wam, jak taki przejazd przebiega. Uczestnikami próbnych przejazdów są zarówno przedstawiciele motorniczych, działu nadzoru ruchu, działu przewozów, ale również Zakładu Torów i Sieci, przystankowców, tych wszystkich pracowników, którzy już wkrótce tutaj będą odpowiedzialni za to, jak ta komunikacja będzie funkcjonowała. Są z nami również przedstawiciele Zarządu Dróg i Transportu, czyli organizatora, który odpowiada za to, jak, w jaki sposób my jako przewoźnik mamy tutaj jeździć. No i cóż więcej, myślę, że słowa w, w przypadku tego odcinka znaczą dużo mniej niż obraz, także zachęcam Was po prostu do tego, żebyście popatrzyli, w jaki sposób tutaj pracujemy, ale też zobaczyli, w jaki sposób przygotowujemy się do otwarcia okolic dworca dla ruchu komunikacyjnego. Zobaczcie i mam nadzieję, że już jedenastego grudnia spotkamy się tutaj na działającym dworcu Łódź-Fabryczna, ale również zachęcam Was do tego, żebyście skorzystali wtedy z tramwajów, z autobusów, które będą tutaj przyjeżdżać.
Witajcie, za moimi plecami, jak widzicie, autobusy. Dzisiaj e, trwa przygotowanie autobusu do tego, żeby wjeżdżać na dworzec Łódź-Fabryczna. Ach. Mija kolejna godzina jazd próbnych po torowisku w okolicach dworca. Na razie bez żadnych utrudnień, wszystko przebiega prawidłowo, nie mamy większych zastrzeżeń. Mam nadzieję, że wy również nie będziecie mieli e, większych uwag i będziecie zadowoleni z tego, co tutaj zostało dla nas wszystkich przygotowane. Nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zachęcam Was do oglądania kolejnych, w tym również do odcinka poświęconego organizacji ruchu na dworcu Łódź-Fabryczna. Mam nadzieję, że dla wszystkich tych, dla, którzy jeszcze nie mieli okazji zapoznać się z tym, jak tutaj wszystko będzie funkcjonowało, ten odcinek, który za chwilkę rozpoczynam przygotowywać, będzie przydatny. No i cóż, dzięki za dzisiaj. Zapraszam do tego, żebyście subskrybowali kanał, do tego, żebyście zostawiali łapkę do góry. Dobrej nocy, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!